Witam serdecznie. Z tej strony Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Tutaj codziennie znajdziesz najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Zapraszam więc do zapoznania się z ofertą i liczę, że przedstawione informacje przydatne Ci będą podczas codziennych zakupów. Zapraszam więc do obejrzenia i mam nadzieję, że szybko ponownie się usłyszymy. Zachęcam do zasubskrybowania kanału i życzę udanych zakupów i niezwykle miłego dnia.
Idę ulicą mokrą, pustka w sercu, zgiełk w liściach, skryty smutek, jesień szeptem śpiewa. Deszczem skroplone cienie, krople gubią czas, kałuże pełne wspomnień, przeszłość patrzy w nas. Spacer w deszczu, serce bije wolno, liście w deszczu, sny mylące z sobą. Światła w oknach gasną, cichy miasta gwar. W deszczu tonie miasto, noc przeszywa strach. Wielki pojedynek myśli, pod parasolem marzeń, słowa uciekają szybko jak krople spływające w dali. Ciemność wchodzi w duszę, chłód jesienny zbladł, ulicami płynie cisza, wszystko toczy się w dal.